Warkocze moje, gdy wam śpiewam, w rytm twista sięgną. Piosence każdej pomagają mi. Warkocze moje, jak widzicie, potrzebne mi są. Co mnie obchodzi, że z nich każdy drwi. Niemodny warkocz, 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 powiadają zetni warkocz, warkocz, doradzają po co do warkoczy się wtrącają kunsztowie. Nie jednych kłuje w oczy urok tych warkocze, o warkocze, cały bój się toczy, ja nie zetnę, jednak my warkoczy nie. Warkocze moje, kiedy tańczę, w rytm tańca sięgną, więc w tańcu także pomagają mi. Warkocze moje i do tańca potrzebne mi są, co mnie obchodzi, że z nich każdy drwi. Warkocze moje, gdy wam śpiewam, w rytm twista sięgną, w piosence każdej pomagają mi. Warkocze moje, jak widzicie, potrzebne mi są, co mnie obchodzi, że z nich każdy drwi. Niemodny warkocz, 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 powiadają zetni warkocz, warkocz, doradzają po co do warkoczy się wtrącają kunsztowie. Nie jednych kłuje w oczy urok tych warkoczy, o warkocze, cały bój się toczy, ja nie zetnę, jednak my warkoczy nie. Ja nie zetnę, jednak my warkoczy nie. Ja nie zetnę, jednak my warkoczy nie, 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 nie!